Cześć, z nami jest Bartek i Michał, można powiedzieć trener i wicetrener drużyny Moon Wizards, którzy wygrali dzisiaj z Hall Dentists dziewięćdziesiąt dziewięć do osiemdziesięciu. Bartek, co powiesz o tym meczu na początek?
No, na pewno ważne zwycięstwo, bo tutaj w kontekście tej walki o pierwszą dwójkę to jest jeden z takich istotniejszych pojedynków. Natomiast też no, trzeba zauważyć, że w drużynie Haldentu nie było Janka Reraka, nie było Wojtka Gorgonia, także mecz meczowi nierówny i na pewno jeżeli później spotkamy się gdzieś tam w fazie play-off, to, to będzie wyglądał zupełnie inaczej i tutaj tego zaangażowania i tej walki na pewno będzie dużo więcej.
Michał, co ty powiesz o dzisiejszym meczu?
A uważam, że zagraliśmy całkiem nieźle. Wiadomo, że jest parę rzeczy do poprawy. Tak jak Bartek powiedział, Halden był delikatnie osłabiony, ale zawsze jest fajnie wygrać z takim przeciwnikiem. Był to taki mini rewanż za ostatni finał, natomiast mamy nadzieję się z nimi spotkać ponownie w playoffach i mamy nadzieję się z nimi wtedy dopiero zrewanżować tak na poważnie.
Panowie, czy robiliście jakiś research przedmeczowy na temat tej drużyny?
Nie, no dzisiaj nie było takiego konkretnego researchu, jak mam być szczery, natomiast chcieliśmy troszeczkę niwelować błędy, które tam popełnialiśmy w poprzednim meczu tydzień temu i też troszeczkę odbić to, czym można powiedzieć zawiniliśmy tam w meczu finałowym z Haldentem, czyli takim bardzo słabym początkiem, gdzie, gdzie jednak trochę Haldentowi poszło dobrze i, i troszeczkę odjechali. Także dzisiaj tego nie zabrakło i szczęśliwie pomogło w tym, żeby kontrolować ten mecz w przebiegu tych całych czterdziestu ośmiu minut.
Michał, to teraz ciebie się zapytam. Z tego co wiem, nie zgłaszasz się na razie. Czy masz taki niedosyt może?
No mam coraz większy, z meczu na większy, z meczu na mecz jest coraz większy ten niedosyt, także nie wykluczam tego, że jeszcze się dopiszę. Natomiast mamy tylu gości do grania, że tutaj naprawdę, żeby nie było przesytu, jeszcze się z tym wstrzymuję, ale nie wykluczam takiej możliwości, że jeszcze coś tam popykam w N B A w tym sezonie.
Bartek, nie brakuje ci takiego strzelca na obwodzie?
No na pewno Michał był bardzo potrzebnym zawodnikiem i jest bardzo, bardzo potrzebnym, natomiast tutaj zdecydowanie sprawdza się też na poziomie sztabu i jest dużym uzupełnieniem w postaci tutaj drugiego trenera u nas, także dużo wartości jest dodanej również na boisku, jak i poza nim.
Panowie, w takim razie życzę wam wszystkiego dobrego, jak najwięcej wygranych meczy i przede wszystkim, żebyście dążyli do takiego celu, który sobie założyliście na pewno przed sezonem.
Jasne, no tutaj cel jest jeden, żeby było oczko wyżej niż, niż w zeszłym roku, także, także dzięki wielkie i powodzonka również.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję, panie trenerze.